Dzień dobry Państwu, witam. Wielu frankowiczów zastanawia się dzisiaj, czy podpisanie ugody z bankiem to jest dobra opcja na pozbycie się problemu kredytu frankowego. Otóż nie do końca. Ostatnie wieści, które do nas płyną, wskazują, że podpisanie ugody może okazać się wielkim błędem. Dlaczego? Otóż po podpisaniu umowy, znaczy dogadaniu się z bankiem, podpisaniu ugody, najprawdopodobniej ta ugoda będzie niewzruszalna. Wszystko na to dzisiaj wskazuje, a w związku z powyższym nie możesz podjąć decyzji, że jednak ta ugoda dla ciebie była niekorzystna i ty wolisz iść jednak do sądu. Mianowicie ostatnie informacje płynące z zagranicy, chociażby wojna, konflikt ukraińsko-rosyjski, wprowadza pewną niepewność w Polsce, która przekłada się na wyższą inflację, niekorzystny kurs wymiany walut, nie wiem, czy to euro, złotówka, czy frank złotówka, czy też dolar złotówka. I możesz zauważyć, że w ostatnim czasie złotówka dużo straciła. Mimo że się mówi na temat interwencji, to Polska nadal jest postrzegana jako kraj, w którym wybuch jakiegoś konfliktu Polska-Rosja jest wysoko prawdopodobny. I tego nie mamy jak zmienić, więc ten kurs będzie nieatrakcyjny dla frankowiczów. I być może jeszcze tego nie czujesz, bo większość kredytów zaciąganych także w tych latach 2005-2008 była w oparciu o tak zwany LIBOR 3-miesięczny, czyli aktualizacja stopy procentowej odbywa się co 3 miesiące, to przeliczanie raty odbywa się każdego miesiąca. Więc przy najbliższym wyliczaniu raty najprawdopodobniej już odczujesz, że twoja rata może iść o 5, 10, nawet 15% do góry w porównaniu do tego, co płaciłeś miesiąc wcześniej. Więc wiele osób mówi, może przejść na tą złotówkę, ale wszystko wskazuje na to, że inflacja w Polsce już niebawem, być może przy najbliższym odczycie będzie dwucyfrowa, a przez to, że będzie dwucyfrowa, to także stopy procentowe będą gonić cały czas tą inflację. Dzisiaj mamy posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej i najprawdopodobniej będzie duży wzrost tych stóp procentowych. I także dostaliśmy wczoraj, czyli 7 marca, informację, że banki przy nowo zaciąganych kredytach hipotecznych przy stopie zmiennej mają stosować jakby to powiedzieć, taki bufor bezpieczeństwa 5% ponad stopy procentowe przy wyliczaniu zdolności. Oznacza to, że no, bardzo spadnie zdolność kredytowa takich kredytobiorców, ale to, co liczy się dla ciebie, to najprawdopodobniej oznacza, że już KNF nawet wie, że te stopy procentowe, żeby no, utrzymać jakąś tą gospodarkę w miarę stabilnie, będą musiały wynosić no, tyle, ile dzisiaj się szacuje, to jest 7,75 zgodnie z KNF, z wyliczeniami KNF-u. Więc po podpisaniu takiej ugody ty przechodzisz automatycznie na te stopy złotówkowe. Więc absolutnie dla ciebie nie jest to rozwiązanie. Jeżeli do tej pory płaciłeś powiedzmy ratę 2000 zł, może się okazać, że po podpisaniu ugody twoja rata będzie wynosić 2200, 2500, może 3000, a być może nawet więcej. Więc to absolutnie nie będzie dla ciebie żadna ulga. Nie będzie ci łatwiej. Jedyna możliwość to co? To wniesienie pozwu i wraz z wniesieniem pozwu wniesienie wniosku o tak zwane zabezpieczenie powództwa. I to, co można zauważyć, to sądy powszechne coraz częściej idą frankowiczom trzymają ich stronę i takowe zabezpieczenie jest ustanawiane. Zabezpieczenie polega na zawieszeniu płatności rat całkowicie, nie musisz nic płacić do czasu wydania orzeczenia. Więc ta sytuacja rzeczywiście może cię ratować w tym niepewnych czasach. Podpisanie ugody może sprawić, że saldo ci spadnie, ale absolutnie prościej ci nie będzie. Jeżeli zauważysz, cena paliwa do góry, cena produktów spożywczych do góry, opał do góry, tych pieniędzy najprawdopodobniej coraz mniej będzie ci zostawać, a na podwyżkę wypłat niestety nie ma za bardzo co liczyć najprawdopodobniej, bo przedsiębiorcom także będzie ciężej. I ja się nie spodziewam tutaj, że sytuacji, że te wynagrodzenia będą dotrzymywały kroku rosnącemu poziomowi cen. Więc, tak jak mówię, zabezpieczenie powództwa. Część osób mówi, dobra, ale ja nie mam pieniędzy na proces. Więc jeżeli masz ochotę, zajrzyj koniecznie na spotkanie, które prowadzę. Powiem Ci, jak nawet bez pieniędzy możesz sobie poradzić w sytuacji, aby rozwiązać problem kredytu frankowego, który posiadasz i w jakiś sposób wyjść z tej całej sytuacji, być może nawet przestać płacić bardzo szybko raty kredytu, które płacisz, a przy unieważnieniu umowy może dojdzie do takiej sytuacji, że zamiast kilkuset tysięcy złotych nie będziesz miał do zapłaty nawet grosza, a być może bank jeszcze będzie musiał oddać Ci pieniądze. Więc serdecznie zapraszam Cię na spotkanie. Link do zapisu znajdziesz poniżej.